Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Brązików na moim kanale. No i tak jak ostatnio Wam zapowiadałem, czyli zostaliśmy w Zong Superdome. Tutaj jeszcze ranka nam się przelicza, ale no jest to Zong Superdome póki co 11, tutaj mam 6 miejsce, 11 pucharków, bo troszeczkę sobie pograłem, żeby coś tam jednak sobie poćwiczyć przed odcineczkiem, rozgrzać się można powiedzieć. Udało się powygrywać, więc no przychodzę do Was już troszeczkę rozgrzany i mam nadzieję, że jakoś to nam będzie szło. Tutaj no, utrzymanie się to jest raczej formalność, bardziej nam zależy na tym, żeby tutaj awansować. Jeżeli chodzi o mój win streak, nie ma go tak naprawdę, bo ja to mam chyba dwie wygrane pod rząd, czy też trzy. Za chwilkę tak naprawdę się o tym przekonamy. A Wy, jeżeli lubicie serię z brązików, to bardzo miło będzie mi, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę oczywiście oraz może właśnie zaczniemy grać waszymi strategiami, może wy zaczniecie coś wymyślać, żeby sobie tutaj pogiercować tą gierkę, bo powiedzmy sobie szczerze, ja topem topów nie jestem i raczej nie będę, ja raczej właśnie utrzymuję się tak między Hall of Masters a Zong Superdome, gdzieś mniej więcej w tych rejonach bym powiedział sobie, że gram. Głównie chodzi tutaj pewnie o moją aktywność, że nie jest to gra, w której spędzam powiedzmy sobie jakieś wielkie ilości godzin, tak? Ja tutaj raczej przychodzę sobie nagrać odcineczek, czasami pograć sobie coś samemu, jeżeli tam akurat mam ochotę, ale nie jest to powiedzmy sobie coś, co robię cały czas, nie jest to coś, co jak inni po prostu wchodzę i gram w balony. Moja strategia na tą mapę może pozostać niezmieniona, czyli po prostu zagramy sobie bombshooterkiem. Ostatnio się właśnie bardzo z nim polubiłem. Spike Factory oraz tutaj jeszcze Farm. No oczywiście Spike Factory na tą mapę, powiedzmy sobie szczerze, nie jest jakąś idealną wieżyczką. Bo mamy tutaj dwa wyjścia. Teoretycznie mógłbym wziąć sobie tutaj inżyniera i to by było chyba dużo lepszym playem. Po prostu mógłbym grać sobie na pułapki. Inżynier też jest dość fajną jednostką do obrony. I może to jest właśnie taka wymiana, którą powinienem sobie brać w tym swoim loadoucie, żeby gdzieś tam po prostu grać tym Spike Factory, jeżeli tylko będzie taka możliwość, znaczy tym właśnie nie Spike Factory, a inżynierem, bo inżyniera byśmy sobie dostawili tutaj, pułapkę byśmy rzucali gdzieś w to miejsce, byśmy sobie zbierali dodatkowo pieniążki, plus tutaj ta ścieżka by nam wtedy nie przeszkadzała, jeżeli chodzi o cały ten wylot, więc to by było sobie powiedzmy w miarę. Ok, kolega troszeczkę później zaczął wysyłać balony, co jest oczywiście dla nas bardzo dobrym znakiem. My sobie tutaj ustawimy oczywiście na close i pomału będziemy sobie ten nasz bomb shooter ulepszać, no bo tutaj raczej nic specjalnego nie wymyślimy. Te początki gry zazwyczaj jednak są dość podobne. Zauważyłem, że dużo osób na tej mapie właśnie ustawia gdzieś sobie tam bohatera wysoko, żeby właśnie czy to Etiena, czy to właśnie teraz Quincy, bo już na tej mapce dzisiaj grałem właśnie gdzieś tutaj wysoko, żeby on łapał te balony, które gdzieś tam będą uciekały. No może jest to jakiś sposób na zagranie, ja jednak wolę mieć tą defensywę tutaj skupioną i czyścić te balony powiedzmy sobie w miarę szybko. No tutaj niestety nie da się uniknąć tak naprawdę lika, tutaj musimy sobie tego życia troszeczkę stracić, no bo jeżeli mamy dwie ścieżki, no to te drony czasami troszeczkę wariują.
i powodują to, że gdzieś tam te balony po prostu uciekną, no bo one leciały tu za czerwonymi, trafiały w zielone i przez to te balony gdzieś tam mimo wszystko musiały sobie stąd wylecieć, tak? No ale mamy, powiedzmy sobie, dość dobrą sytuację mimo wszystko. Nie mamy tak dużo tego HP straty, oczywiście to się jeszcze może zwiększać, ale wydaje mi się, że póki co będziemy sobie dawać radę. Nie wiem, jak kolega chce nas zagrać, czy on będzie wysyłał na nas jakieś lepsze balony, czy przejdzie właśnie w niebieskie, bo jeżeli przejdzie w niebieskie, będzie chciał sobie grać ekonomicznie, to my możemy pójść po prostu pod farmę i gdzieś olać sobie ten bomb shooter, aczkolwiek wiele razy było to dla mnie już zgubne. Tutaj tak patrzcie, fajny spocik macie na farmera, żeby wam tutaj nie zajmował miejsca gdzieś na farmę, ewentualnie gdzieś tu można ustawić, ale tam też z tego co wiem jednostka wchodzi. Ale właśnie jeżeli kolega zacznie grać sobie tutaj troszeczkę agresywniej, to my będziemy musieli grać właśnie te bigger bombsy. Właśnie widzę, że kolega chce nam tutaj chyba troszeczkę lików zarzucić, no bo wątpię, żeby to było coś, co nas pokona. Po prostu zlikujemy sobie troszeczkę, opóźni nam farmę, ale poza tym tutaj nie powinno być jakichś większych problemów z tym, co on na nas wysłał. My sobie jeszcze farmę ulepszymy. Na pewno jeżeli zacznie wysyłać białe balony, no to my będziemy potrzebować heavy bombsów i to jest gdzieś tam na uwadze mojej, że ja muszę mieć to z tyłu głowy, że te heavy bombsy będą musiały być zakupione. Oczywiście im wcześniej mamy farmę, tym dla nas lepiej. Ta farma po prostu będzie nam się dużo szybciej spłacała. Zaryzykuję, to chyba było już zakupione niestety po rundzie, troszeczkę zbyt długie zastanowienie, no i właśnie kolega przechodzi w czarne oraz białe balony. Ja tutaj zagram dronem, żeby po prostu zminimalizować te liki, które będą się tutaj pojawiały, no bo one by się pojawiały, jeżeli tych heavy bombsów nie mamy. Teraz z heavy bombsami, tak jak widzicie już, bo jesteśmy w stanie sobie te balony fajnie łapać. Później jeszcze tutaj mamy właśnie miejsce, żeby dostawić sobie kolejne bomb shooterki, jeżeli tylko będzie taka możliwość oczywiście, no bo będziemy mogli usunąć sobie to drzewko. Zastanawiam się, czy chcemy je już usuwać, czy chcemy się bardziej skupiać na tym, żeby zagrać drugą farmą, no bo ten bomb shooter przez jakiś czas nam wystarczy po prostu, a druga farma to jest zawsze dodatkowe pieniądze, które gdzieś w późniejszej fazie gry mogą nam się bardzo, bardzo mocno przydać. Tak jak wiecie, efekt snowballingu, czyli wykorzystujemy to, na co nam pozwala przeciwnik, znaczy to akurat nie jest efekt snowballingu, ale wykorzystujemy to, co nam pozwala przeciwnik i jeżeli mamy jakieś takie małe zwycięstwo, na przykład postawienie farmy, ulepszenie jej tak jak teraz, to w późniejszej fazie gry to nam bardzo mocno tutaj odda. Teraz jestem w stanie sobie to wszystko tutaj zniszczyć, ta armata będzie sobie radziła dzięki temu lepiej, bo tutaj jeden pocisk więcej wybucha, a więc jesteśmy w stanie sobie troszeczkę lepiej to wszystko ogarniać, ale ja oczywiście i tak pójdę pod drugi bomb shooter, który też chciałbym sobie umieścić gdzieś tutaj mimo wszystko wysoko. I będziemy sobie go pomału ulepszać. Tego raczej zostawię na first, żeby on gdzieś tam atakował te swoje balony, które będą sobie tam dość mocno wylatywały. Kolega idzie sobie oczywiście pod wykrywanie camo, aczkolwiek nie wiem, czemu idzie na wiosce, skoro mógłby zagrać sobie po prostu magiem. I to by było dla niego wystarczająco dobre.
Żeby to kamo zdejmować magiem, a tak to ten tack shooter tutaj będzie dość nisko to kamo widział mimo wszystko. No ale poza tym to jest, znaczy nie bomb shooter, tylko tack zone. Tack shooter, no ale to jest jednak tack shooter i on dość szybko sobie to mimo wszystko ogarnie. I ja nie ulepszyłem Etiena, więc tutaj będę miał wydatek rzędu 3000. Pytanie, czy kolega puszcza na nas rush? Póki co nie puszcza na nas rushu. On nekromantę sobie dostawia, więc ja teraz ten rush muszę swój odpuścić. Ale udało nam się wykorzystać boost, więc taki mały rush, ten boost też jest dla nas jakby jak najbardziej ok. Teraz zacznę sobie wysyłać balony. On nie wysyłał sobie na nas tak naprawdę nic, co pozwala nam na to, żebyśmy nie wydawali pieniędzy na ulepszenie Etiena. To jest to, o czym mówię. Trzeba grać tak, jak przeciwnik nam pozwala i to jest coś, na co ja się też długo, długo nie mogłem przestawić. Czyli po prostu miałem już gdzieś tam jakąś swoją strategię i gdzieś to tam sobie lądowało. Tutaj będziemy potrzebowali na pewno boosta, no bo tutaj są te balony, powiedzmy sobie, w dość niefajnym miejscu. Tutaj ja bym sobie ustawił może właśnie takie Spike Factory, które byłoby odpowiedzialne za to, żeby przetrzymywać troszeczkę te rusze. A my będziemy dzięki temu mogli sobie to dość fajnie wykorzystać. Na smart, gdzie ty będziesz rzucał? Tutaj czy będziesz rzucał cały czas, czy nie? Będziesz rzucał do góry. Więc ja cię ustawię na close, żebyś rzucał sobie tutaj jak najniżej. Dzięki temu my jesteśmy sobie w stanie farmić. Fajnie, mamy już tą farmę rozwiniętą. Dwa bomb shootery póki co, jeżeli nie pojawi się jakiś większy rush, będą nam w zupełności na pewno wystarczały, jeżeli chodzi o tą defensywę. Plus mamy właśnie te Spike Factory, które też będzie fajnie sobie tutaj to łapało. Teoretycznie ten bomb shooter mógłbym przestawić, żeby on strzelał troszeczkę wyżej, czyli ustawić go też na first, dzięki temu on powinien sobie strzelać tam, chociaż tutaj te balony zawsze będą first. Jak będzie ustawił na last, to będzie strzelał właśnie w tamto miejsce, to pozwoli nam też uzbierać sobie tutaj troszeczkę więcej tego pola ze Spike Factory, który też na pewno jest dość dobrą formą defensywy, na pewno dość mocno będzie sobie to wszystko tutaj rozbijało. No i tak, podbijam sobie ekonomię, w międzyczasie będę w stanie ulepszyć gdzieś tam farmy, co na pewno nam się przyda. Widzicie, te spike'ów za dużo nie ginie, mimo tego, że tutaj to można powiedzieć gramy dość na, bym powiedział sobie, na ryzyku, no bo te spajki jednak gdzieś tam dostają. Dlatego Spike Factory nie jest dobra na tą mapę, bo nie mamy mniej więcej gdzie go ustawić. Ja oczywiście mógłbym próbować tam gdzieś zagrać sobie bomb shooterkiem, który niszczyłby te balony, czy powodowało to, żebyśmy sobie gdzieś tam fajnie mogli przechodzili. I to teoretycznie nie jest taki głupi pomysł, no bo on, kolega, gra ekonomicznie, więc my chcemy, żeby te rundy, można powiedzieć, przeskakiwały sobie jak najszybciej. Więc taki bomb shooter na samym końcu, nawet nie jakoś bardzo mocno ulepszony, zawsze będzie te balony sobie troszeczkę szybciej zbijał, troszeczkę więcej będzie nam pozwalał tutaj na kontrolowanie tego, no ale właśnie taki bomb shooterek, powiedzmy sobie, o, ulepszymy go jednak tak jak resztę, żeby zobaczyć, jak on sobie będzie radził. Oczywiście to gdzieś tam powoduje, że nasze farmienie staje się gorsze w tym momencie, ale powiedzmy sobie, że dobijemy sobie do tego 5500 eko i będziemy się starali właśnie zagrać już pod farmę, będziemy starali się te farmy sobie poulepszać.
Prawdopodobnie niedługo kolega wyśle na nas po prostu jakiś opancerzony sterowiec. Tak mi się przynajmniej wydaje, że takie będzie jego zagranie, no bo my z tymi farmami jesteśmy w stanie naprawdę dużo, dużo fajniej sobie podziałać. My czysto teoretycznie wysyłając na niego sterowiec taki opancerzony, byśmy go zmusili do zakupów dość dużych. No on oczywiście ma na to pieniądze, ale wyślijmy, żeby on po prostu miał tutaj dużo większe problemy. Tutaj użyjemy sobie dronów, weźmy sobie te większe nasze minki i jeszcze zdążymy ulepszyć farmę. To jest na pewno dość sympatyczne. Weźmy sobie Deadly Spike i kolega, zobaczcie, ile musiał zainwestować w tą swoją defensywę. To jest na pewno dla nas bardzo, bardzo sympatyczne. Ja tak naprawdę tymi większymi sami mogę zagrać sobie tutaj, to powinno sobie też dość fajnie działać. Tylko w tym momencie raczej opóźniłem sobie farmienie na tyle. Chociaż mam 4 farmy pod tą górną ścieżkę, bo tak to bym poszedł pod 3 i szedł pod marketplace'y, które po prostu pozwalają nam gdzieś później zbudować sobie właśnie piąty tier. Kolega wysyła na nas coś takiego, co nie jest raczej dużym problemem, po prostu zagrajmy sobie skillkiem naszego Etiena, weźmy sobie Moab Assassina i on tutaj powinien sobie to dość ładnie obijać, plus mamy te spajki, które raczej powinny to wszystko wytrzymać, a przynajmniej tak mi się wydaje. Tak, widzicie, tutaj to wszystko zostało ładnie zrobione, no ale kolega opóźnia nam farmy, tak? Opóźnia nam farmy, to jest dla niego bardzo, bardzo oczywiście dobre zagranie. No bo my farmimy dużo lepiej i to widać, że my farmimy dużo lepiej niż kolega. Kolega gdzieś tam próbuje sobie podbijać ekonomię, ale nie są to jakieś duże rzeczy. My tutaj dość ładnie sobie próbujemy to wszystko utrzymać. Ciekawe, czy mi tu jeszcze Spike Factory weszło, chociaż ten bomb shooter był tak ustawiany, bym powiedział sobie na pokaz, żeby tylko on sobie gdzieś tam się pojawił. Ja bym chciał sobie zagrać tutaj Spike Factory, które chciałbym ulepszyć pod górną ścieżkę, ale w pierwszej kolejności Marketplace, który po prostu już powinien być to piąty tier, a ja dopiero wchodzę w Marketplace'y, ale gdzieś powoli, powoli będziemy w stanie sobie to oczywiście dograć, będziemy sobie w stanie to fajnie wyfarmić, mimo wszystko i tak mamy przewagę. Wydaje mi się, że tutaj wysłanie pancerzonego Zonga byłoby dla kolegi dość problematyczne i zastanawiam się, czy nie chcemy sobie tego zrobić. Nie wiem, czemu on tam próbuje sobie te balony łapać, ale pewnie dlatego, że nekromanta będzie mu te balony mógł spawnić sobie troszeczkę wcześniej. Ja tutaj zaryzykuję, zagram sobie w ten sposób. Niech kolega po prostu coś tam reaguje, niech coś tam sobie musi pograć na to. Zawsze będzie mu to troszeczkę trudniej. No my będziemy mieli troszeczkę więcej czasu na to, żeby się tutaj dość fajnie pobawić. Plus z drugiej strony leci Moab, to też jest dla niego na pewno niezbyt sympatyczne. No on tutaj, wiadomo, buścik, wszystko <clears throat> i raczej będzie w stanie sobie to obronić, ale my jesteśmy w stanie dzięki temu gdzieś tam sobie po prostu dobić tą naszą farmę na wyższy, wyższy poziom. Zastanawiam się, czy chcemy na pewno robić to tak, że będziemy farmić tak mocno.
Ale wydaje mi się, że możemy. Jeszcze możemy puścić boosta i to jest koniec gry. Zobaczcie, że kolega nie był w stanie się tego wybronić. Za mało miał tych swoich jednostek. Ten tak naprawdę tak shooter nie za wiele mógł zrobić przez to, że był ograniczony przez statek. Pierwszy mecz wygrany, lecimy do następnego. No i rozpoczynamy sobie kolejny meczek na calm down, czyli trzeba się uspokoić tutaj. Zobaczymy, czy kolega będzie grał agresywnie, czy jednak spokojnie. Gramy na mapce Star, więc mapka pod naszą taktyczkę jak najbardziej jest sobie powiedzmy ok, ale wolimy w pierwszej kolejności Etiena. Pamiętajcie, że Etienne broni więcej niż Bomb Shooter 000, a jednak właśnie ta obrona początkowa jest powiedzmy sobie dla nas bardzo, bardzo ważna, żebyśmy gdzieś mogli sobie po prostu to wszystko ładnie przytrzymać. W tym momencie już nas na Bomb Shooter stać, tylko nie wiem, czy ja chcę go tam, ale chyba chcę go tutaj u dołu mimo wszystko, więc on się teraz tutaj u nas pojawi. Oczywiście będzie sobie na close. Kolega gra Dark Małpką. Dark Małpka niezwykle, niezwykle mocna stała się po tej ostatniej aktualizacji, gdzie była ona po prostu buffowana, bo ostatnio widziałem też, że weszły jakieś tam fixy, czyli po prostu naprawiali jakieś błędy w grze. Nie czytałem ich za bardzo, po prostu sprawdziłem, że to są fixy i olałem temat, a może tam było coś ważnego, ale wątpię, pewnie jakieś takie małe szczegółowe rzeczy, bo ten fix wchodził i tak dość późno. No i oczywiście taka sama strategia, jeszcze tutaj uda nam się sprawić, żeby kolega miał mniej życia, to może się przydać, jeżeli chcielibyśmy grać do rundy 40. Tutaj troszeczkę błąd, mogłem tą jedną rundę poczekać, żeby gdzieś sobie to wszystko połapać. Ale i tak powinno tutaj to być w miarę ok, jeżeli chodzi o łapanie tych wszystkich balonów, nawet jeżeli coś tam będzie chciało nam uciec, to ten bomb shooter tutaj dość ładny ma ten swój, można powiedzieć, rozbrysk, dość ładny ma zasięg strzelania, więc jesteśmy w stanie sobie to jak najbardziej łapać. Oczywiście ustawimy sobie farmera, żeby on nam gdzieś tutaj pomagał i raczej będziemy chcieli od góry budować farmy, z tego względu, że tutaj będziemy chcieli grać jednak Spike Factory, bardziej tutaj w tym miejscu, ale no Spike Factory będzie dla nas tutaj dość ważne. Ja sobie zagram tą farmę, ale obawiam się, że to był delikatny błąd z tego względu, że możemy zacząć tutaj likować. No i tak się stanie, właśnie te liki będą się pojawiały, ale też nie ma co się przejmować, że tych lików jakieś tam się po prostu pojawiły, tak? Jeżeli byśmy chcieli grać do 40 rundy, no to wtedy tak, wtedy trzeba się przejmować, że nie mamy HP regenu i gdzieś będzie to nam ciążyło. Jeżeli chcemy grać troszeczkę szybciej, tak, czyli chcemy gdzieś tam kolegę przyciskać, a raczej będziemy chcieli kolegę przyciskać, skoro gra tutaj Dark Małpką, to wydaje mi się, że możemy sobie pozwolić nawet na stratę tych paru HP, może gdzieś tam po prostu kolega przeraszujemy, może on straci też troszeczkę HP, to wszystko tak naprawdę nam się później okaże. No jednak Crossbow Master jest dość mocną jednostką i kolega na pewno pod to chce zagrać. Oraz Blue Gunner i zapewne ma Alchemika. Zwykle widziałem farmę w takich loadoutach, że po prostu farmą ludzie grali, no nie farmą, a Monkey Village. Monkey Village oczywiście bardzo fajnie sobie to wszystko boostowała, no bo mamy dwie jednostki primary i to dość ładnie sobie działało. Ale widzę, że kolega, nie wiem, czy on chce tak sobie po prostu grać na lidy, czy chce się bawić właśnie coś innego. Jeżeli to by była jego jedyna defensywa na lidy, to oczywiście byłoby to dla nas miłe, że ta małpka by nie była w stanie tego niszczyć, ale dobrze ulepszony alchemik tak naprawdę jeszcze by mu na tym dość fajnie zarabiał. Tutaj użyjemy sobie dronów, aczkolwiek nie wiem, czy one są koniecznie potrzebne. Na pewno te farmy są źle ustawione, ale i tak będziemy większość farm sprzedawać. Pozostanie nam tylko jedna, więc prawdopodobnie zrobimy ją sobie tutaj w rogu, żebyśmy byli sobie w stanie to po prostu utrzymać. I to nasze farmienie powinno wyglądać naprawdę na dobrym, dobrym poziomie. No tutaj ta mapka jednak dość mocno preferuje farmienie. Kolega, zobaczcie, że on wysyła cały czas jednak te balony gdzieś tam w odstępach. Oczywiście wysyłał troszeczkę żółtych balonów, więc ekonomicznie zapewne jest troszeczkę do przodu. Jest przed nami, no ale mamy te farmy, które później nam po prostu spłacą tą ekonomię. Później będziemy w stanie tą ekonomię bardzo mocno sobie nadgonić. To jest chyba moment, kiedy ja będę chciał sobie jeszcze ulepszyć naszego Etiena i chyba będę chciał sobie dostawić w razie co drugi bomb shooter, który będzie po prostu w razie co do ulepszenia, żebyśmy po prostu mieli jakąś tam formę defensywy. Oczywiście mógłbym zagrać Spike Factory i ono by nam tutaj dość mocno to utrzymało, ale zagrajmy sobie w ten sposób i to jest to, o czym mówię, kolega delikatnie sobie przylikował. Ja sobie to ulepszenie kupię, mimo że wydaje dość dużo pieniędzy. To jest to dla nas ważne, żebyśmy po prostu mieli sobie to dość fajnie połapane, bo w tym momencie będziemy musieli prawdopodobnie kupić sobie to camo. Kolega prawdopodobnie będzie chciał na nas wysłać rush, więc zrobimy sobie jeszcze tak, żeby to ulepszenie było po prostu dla nas już przygotowane, jeżeli tutaj jakiś rush by się od kolegi pojawiał. A podejrzewam, że jakiś camo rush tutaj może wylecieć. Chyba że kolega po prostu się nie zorientuje, że my tego camo nie kupujemy. Póki co tego nie robi. Właśnie teraz w tym momencie dopiero zmusza nas do tego, żebyśmy sobie gdzieś tym zagrali. To oczywiście jest dość mądrą zagrywką, bo ja musiałem wydać dość dużą ilość pieniędzy na to, żeby gdzieś tam się jednak w te farmy pobawić. Przez to też nie mogłem ulepszyć swojej farmy tutaj. Tak to pamiętacie, w poprzedniej gierce już mieliśmy tutaj wyższy, wyższy tier. Też widzę, że kolega tutaj dość mocno będzie chciał grać Rubber to Gold. My będziemy mogli mu to oczywiście troszeczkę poobcinać i on to Rubber to i Gold już gra. Czy my chcemy sobie tak to szybko skończyć, to nasze farmienie tych pieniędzy i gdzieś tam przejść właśnie w formę zarabiania tylko z farm? No gdzieś tam byłoby to jednak ryzykowne. Kolega tutaj widzę, że delikatny raszyk na nas. Raczej nie powinno być z tym problemów. Ale jednak widzę, że jakieś tam problemy się pojawiają, więc tutaj buścik zużyjemy, żeby gdzieś tam się pobawić. Ale ulepszymy sobie farmę. Pytanie, czy kolega będzie chciał robić nam rerush, bo takie opcje też się mogą zdarzyć, że ten rerush się może pojawić. My teraz nie będziemy już wysyłać balonów, zostaniemy sobie na takiej ekonomii, jaką mamy. Ona oczywiście nie będzie zbyt dobra, ale też obcinamy koledze możliwości zarobku. I widzę, że No tutaj to był błąd. To był błąd, było iść po prostu pod bomb shooter i on by tam nam wszystko wybronił. Chciałem zagrać Spike Factory, zamieszałem się z ulepszaniem, tak niestety wygląda, czyli kolega jednak agresywny. Mój błąd, powinniśmy zagrać to po prostu inaczej. No i mamy nasz ostatni meczyk tutaj na mapce Cobra Command. Raczej tutaj nie powinniśmy się za bardzo stresować. Nasz loadout jak najbardziej jest tutaj na tą mapkę bardzo, bardzo, bym powiedział sobie, przyjazny i będzie nas tutaj bronił naprawdę fajne, fajne, długie, długie rundy, tylko właśnie trzeba pamiętać o tych ceramikach, o tych rushach, żeby tutaj się nie podpalać i grać sobie to troszeczkę, można powiedzieć, spokojniej. Czyli po prostu grajmy sobie tym naszym bomb shooterem, skoro pod niego gramy, a gdzieś jeżeli będziemy mieli troszeczkę więcej czasu, to grajmy sobie dopiero właśnie tymi spajkami, no bo one też potrzebują czasu, żeby się wyprodukować, a ja tam jednak na rush stawianie Spike Factory to jest bardzo głupi pomysł, no chyba żebyśmy poszli pod środek, zagrali skillem, to wtedy jeszcze byłyby szanse na to, żeby sobie ten rush złapać, a tak naprawdę wystarczyło ulepszyć na czwarty dolny tier nasz bomb shooter i raczej on by sobie w stanie to był po prostu gdzieś tam obronić. Kolega gra boostem, warte zapamiętania, że ten boost już gdzieś został zużyty na samym początku, więc pozwala nam gdzieś tam sobie po prostu fajnie te oszczędności nasze, znaczy później te rushe przekładać na to, że w końcu my będziemy mieli przewagę tego, że będziemy mieli bloon boost, kiedy on nie będzie miał po prostu już boosta do defensywy. My w tym momencie możemy sobie delikatnie pooszczędzać, ty możesz być tak naprawdę na close, co powinno nam później pomagać, żebyśmy nie zapomnieli cię oczywiście przestawić. Kolega ma ministera bohatera jeszcze, co jest też dla nas dość takim, bym powiedział sobie, sympatyczną sprawą, no bo bohater jednak sam się leveluje, to jest dość przydatną sprawą. I później można nas naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie wspomóc. My tutaj farmę sobie jeszcze zdążymy wcisnąć, ustawimy sobie farmera, niech ta farma już tam coś tam zarabia, bo to zawsze jest jednak na plus. W tym momencie powinny się balony za chwilkę zmienić, więc ja sobie nawet przystanę delikatnie, żeby sobie tutaj nie wysyłać ich tak ciągle, ciągle, ciągle i pójdziemy sobie szybko w białe, żeby gdzieś tam też koledze szybkich problemów narobić, żeby on sobie tutaj musiał jednak reagować. Ale chyba białe balony nie powinny być dla niego aż tak dużym problemem. Aczkolwiek coraz więcej balonów mu się przebija i to jest na pewno coś, co pozwoli mu, a raczej nam, zapędzić go delikatnie w kozi róg, czyli będą liki pojawiały się, czyli coś, co nie jest dla niego niczym dobrym. Oczywiście tutaj zostawił sobie już ognisko, które będzie mu to raczej wszystko kontrolowało. No ale połowę HP ponad swojego stracił, więc to jest dla nas dobre. Nawet bym powiedział sobie, że została mu 1/3 w tym momencie, tam z delikatną nadwyżką. My mamy farmę, mamy tak naprawdę dużo przychylniejszą sytuację. Dziwi mnie, że on właśnie nie ustawia sobie tego swojego bohatera. Rozumiem, że chciał pójść pod ninja, który będzie mu w stanie gdzieś tam sobie to wszystko kontrolować.
No ale to też gdzieś tam osłabia jego taktykę w późniejszej fazie, więc to jest dla nas warte uwagi. My musimy po prostu wytrzymać i będziemy w stanie się tak naprawdę bardzo, bardzo długo nad kolegą znęcać, jeżeli będzie taka potrzeba, jeżeli będzie on się po prostu gdzieś tam dobrze bronił, to my będziemy w stanie sobie to fajnie, fajnie utrzymać. Kolejna farma w siódmej rundzie ulepszona, więc tutaj jest naprawdę dla nas sympatycznie. No oczywiście cały czas trzeba mieć gdzieś tam na uwadze z tyłu głowy, że kolega może za chwilkę puścić na nas troszeczkę większy rush i będziemy musieli reagować z naszym bombshooterkiem, a 650 goldzisza tutaj drogą nie chodzi, ale póki co kolega widzę, że delikatnie sobie gra, nie chce sobie gdzieś tam bardzo mocno to wszystko ingerować. Ja sobie tutaj jeszcze ulepszę, będę miał przynajmniej spokój, a będę mógł się skupić na tym, żeby dostawiać sobie te nasze farmy i gdzieś te późniejsze rushe po prostu odpierać. Tutaj też możemy sobie delikatnie kaski wydać. Pamiętajcie, to później będzie kosztowało Was mniej, a jednak jest to dość przydatna, przydatna sprawa. Pytanie, jak kolega sobie radzi z zeberkami. My oczywiście zostawimy sobie teraz trzecią farmę, czego raczej bym nie robił normalnie, jeżeli te rushe byłyby od kolegi troszeczkę większe.
The ocean's darkness unfathomable.
W tym momencie pojawia się tylko on niego ma, no zajmowanie kamu prawdopodobnie będzie grał tymi właśnie jednostkami, jakimi są ninja małpki. No 10. runda, ja już w tym momencie tak naprawdę bym się zajął tym, żeby dostawić sobie może właśnie Spike Factory, które będzie nas po prostu tutaj trzymało. Weź sobie tutaj na close i coś tam sobie produkuj, my będziemy za to mogli sobie za chwilkę dużo fajniej dorzucić te nasze camo, bo będzie to dla nas niższy koszt, więc to jest dla nas też coś bardzo, bardzo sympatycznego. Czy my chcemy jeszcze tutaj dorzucić? A dorzucę zawsze troszeczkę więcej pieniędzy, a i tak będzie nas stać na to, żeby tutaj to camo w razie co zakupić. Kolega oczywiście camo widzi i camo rusha póki co na nas nie wysyła. Robi sobie coś takiego, ja to odpalę z boostem i raczej to powinno nam tutaj wytrzymać, nie powinno być jakiegoś dużego rushu. A jak zrobimy sobie tak na kolegę, to czy przypadkiem tutaj trochę za daleko ci kolego nie uciekną te camo balony, bo tak się może stać, że po prostu braknie ci defensywy i wygrywamy meczyk. Przejdźmy sobie do ostatniej giereczki, w której zobaczymy, co przeciwnik nam pokaże. No i nasz ostatni meczek właśnie się rozpoczyna. Kolega gra sobie tutaj kapitanem.
Fly.
Tak, był kapitan? Striker Jones? Nie, to Striker Jones to był co innego. Zapomniałem nazwy bohatera, no ale gra sobie członkiem, my gramy oczywiście Etienem. Żadna tutaj, żadna nowość oraz gramy sobie, tak jak widzicie tutaj, inżynierem. Gramy sobie oczywiście snajperem oraz supermapką, czyli takie dość nietypowe, bym powiedział sobie, zagranie. Wysłałem troszeczkę balonów czerwonych, wyślemy sobie teraz balony już niebieskie, bo chcemy sobie oczywiście tego naszego inżyniera dość szybko dostawić, bo on póki co nie będzie naszą defensywą dość skuteczną, tak? Czyli będzie miał delikatne problemy z tym, żeby się tutaj bronić, ale no spokojnie wraz z każdym ulepszeniem za chwilkę będzie sobie tutaj robił coraz więcej rzeczy, aż w końcu zapewni nam naprawdę fajną, fajną formę defensywy i później też fajną formę zarobku, co przełoży się później na jeszcze więcej zarobku, bo będziemy mogli sobie przejść w farmienie po prostu naszymi snajperami, więc tutaj tych sposobów farmienia jest dość sporo, ale one są powiedzmy zależne od siebie, żeby jeden drugi po prostu napędzał. Tutaj tak naprawdę te działka będą nam teraz fajnie chyba to utrzymywały, aczkolwiek obawiam się, że jeszcze te liki mogą się pojawić, bo będziemy potrzebowali jeszcze tego pina, co wydaje mi się, że wtedy będziemy mieli tą fajną, fajną kontrolę nad tym wszystkim, aczkolwiek później pod Moaby na pewno lepsza byłaby ta środkowa ścieżka, ale my później pod Moaby mamy tak naprawdę rzeczy i tutaj nie będzie nam to jakoś bardzo, bardzo doskwierało. Ja nawet sobie ten pin kupię i teraz już chyba mogę przejść troszeczkę w balony bardziej w grupie, żebyśmy byli w stanie się tutaj delikatnie wyfarmić, chociaż nie, będziemy wysyłać balony w odstępach, a później gdzieś tam po prostu przejdziemy sobie w coś takiego, że będziemy wysyłać dużo, dużo żółtych balonów, bo jest to Dartling Gunner, który no jest powiedzmy sobie dość kłopotliwy, jeżeli właśnie chodzi o żółte balony. Oczywiście czołg będzie mu pomagał bardzo, bardzo mocno, ale to nie powinno być jakimś dużym, dużym problemem. My jesteśmy w stanie zagrać sobie drugim inżynierem, który byłby w stanie sobie to wszystko połapać, ale poczekamy na rundę siódmą. Zobaczymy, może będziemy Sentry Experta kupować, żeby tutaj się lepiej trzymać, ale aczkolwiek te wieżyczki powinny być dość wystarczające, jeżeli chodzi o tutaj defensywę, jednak jest ich dość spora ilość, to pozwala też dość fajnie sobie tutaj to wszystko kontrolować. Jeżeli będą problemy, to po prostu możemy zagrać sobie dronami albo właśnie drugim inżynierem, chociaż ten drugi inżynier też by nie był taki najgorszy, nawet jeżeli chodzi o teraz, bo moglibyśmy już pomału iść w stronę tego naszego Bloon Trapa, który byłby sobie dość fajną formą tego, żebyśmy sobie mogli pozarabiać. Kolega gra jeszcze Glue Gunnerem, więc dość taki specyficzny loadout bym powiedział, ale nie wysyła na nas żadnych takich balonów w odstępach, co też powiedzmy daje nam dość dużo kontroli. No i dobra, ja sobie pójdę pod tego drugiego inżyniera, będziemy sobie chcieli jak najszybciej tutaj przejść właśnie w to nasze zarabianie, bo to na pewno bardzo mocno nas później przyspieszy, jeżeli tylko taka rundy się pojawią. Kolega niby cały czas się tam likuje, tutaj odpala sobie nawet boosta, żeby gdzieś tam było w stanie to wszystko sobie podtrzymać, a ja sobie w tym momencie zacznę wysyłać na niego żółte balony. Mimo że jestem na booście, to wydaje mi się, że te żółte balony nałożone z czarnymi mogą być dla niego dość dużym problemem. Pamiętajcie, że my też w razie co możemy sobie po prostu takiego boosta właśnie odpalić i te balony powinny tutaj dość mocno koledze namieszać, aczkolwiek ma jeszcze skilla właśnie bohatera, który pozwala mu gdzieś tam dość fajnie to kontrolować. My tych żółtych balonów no jesteśmy w stanie wysłać naprawdę ogrom. On dostawia Dartling Gunnery, skillek się skończył, ale nasz boost też niestety się już skończył. To oczywiście nie jest niczym dobrym, tutaj sobie ulepszmy i delikatne chyba będą tutaj za chwilkę oszczędzajki, żebyśmy byli w stanie sobie zakupić naszą defensywę. Tobie damy większy zasięg, dzięki temu będziesz tutaj w stanie już sobie wcześniej atakować, co na pewno też nas delikatnie, delikatnie wspomoże. Pytanie, czy kolega będzie chciał właśnie na kamo balony coś nas tutaj nabierać, czy jednak nie, czy będzie chciał nas wymuszać na nas to, żebyśmy zagrali sobie tym naszym Etiennem, tym naszym ulepszaniem, czy jednak będzie nam gdzieś to wszystko sobie odpuszczał. Ja już pomału myślę właśnie o Bloon Trapie, żeby on się tutaj pojawił.
Postawię sobie nawet farmera, żeby on gdzieś sobie już tam czekał. No i teraz będą te najważniejsze rundy. Czy my jesteśmy w stanie zarobić na tej jednej rundzie wystarczająco dużo? No jakbym nie wysłał tych balonów, to może byśmy byli. A tak to wydaje mi się, że nie jesteśmy w stanie sobie zarobić już na tych balonach wystarczająco dużo, więc poczekamy sobie. W razie co zagramy Sentry Expertem, jeżeli pojawiłby się tutaj jakiś duży rush. Ale wydaje mi się, że będziemy w stanie sobie to przytrzymać. I nawet tego Bloon Trapa sobie teraz zakupię, jak on się już przestawi, żebyśmy po prostu mieli te balony troszeczkę połapane. Nie wysyła kolega na nas nic na kamo, więc tutaj tego problemu powiedzmy sobie nie ma, ale też kolega nie wie o tym, że może mieć problemy, jeżeli pojawi mu się troszeczkę regrowthów, bo niestety, ale tutaj ci koledzy będą sobie dość mocno regrowowali, ale chyba daje radę sobie to utrzymać. Chociaż tych regrowthów jest coraz więcej, coraz więcej. To jest regrow farma, która tak naprawdę pokonuje przeciwnika. To jest to, o czym mówiłem. Dark Gunner ma duże problemy, żeby taką regrow farmę po prostu zniszczyć, żeby gdzieś tam sobie ją pokonać. No i takim sposobem wygrywamy sobie kolejny meczek. Oczywiście winstreak nam tutaj wpada. Mamy 4 pucharki dodatkowe. W tym momencie mamy ich sobie 19, co po prostu pozwala nam być na top 1 w tym momencie. 2 dni zostały. Prawdopodobnie w czwartek, może w czwartek właśnie się uda zrobić live'a, bo ja będę w domu, żebyśmy sobie, prawdopodobnie będę w domu, żebyśmy sobie upewnili się, że do tego Hall of Masters wejdziemy. A za dziś Wam dziękuję. Mam nadzieję, że mimo tego jednego przegranego meczu odcineczek Wam się podobał. Widzimy się w kolejnych. Na razie. Cześć!